Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Five Nights at Freddy. No, powiem wam szczerze, że już jakąś historię załapałem i okazuje się, że gra Five Nights at Freddy jest oparta na pewnej kanwie wydarzeń i jest to w pewnym momencie od pewnym rodzaju odwzorowanie gry z pewnym przypadkiem, który się stał kiedyś w niepamiętnych czasach. Moja wiedza jest jeszcze troszeczkę niezbyt dobrze scalona, <clears throat> nie potrafię dobrze poukładać wydarzeń, aczkolwiek dużo już wiem na temat tej gry oraz tego, jak ta gra powstawała i czym jest ona świadectwem czego. Powiem wam na pewno, no, że po prostu podobne sytuacje działy się w realnym świecie i, i po prostu Freddy to nie jest przypadkowa nazwa i ta gra nie jest zrobiona przypadkowo, tak samo na przykład jak no, każda gra nie jest zrobiona przypadkowo, ale wyjątkowo to. No dobra, zacznijmy jeszcze raz drugi odcinek, postaramy się przeżyć, jestem posrany, mam pełne słuchawki, jest już ciemno. Jest już ciemno, tutaj świeci tylko lampa, ale przynajmniej będziecie widzieli moją posraną mordę i... Dobra, zaczynamy bez większego tego, ja się musiałem tutaj dzisiaj na trzeźwo zaopatrzyć. Pominiemy sobie od razu rozmowę. dwunasta w nocy. Nienawidzę, jak ktoś będzie gadał. Dobra. Tu gość dzwoni. I ten gość, który z nami teraz będzie rozmawiał, to też nie jest przypadek. On nas informuje o tym, że w tym miejscu, w którym się znajdujemy, kiedyś temu, kiedy dawno temu, znaczy dawno temu, jakiś czas temu zdarzył się właśnie wypadek, że maskotka zabiła kogoś. Ja tutaj zmutuję tą rozmowę i po prostu chodzi o to, że... No wiecie, o co chodzi. Dobra, na razie są skurwysyny. Ostatnio odpadliśmy chyba w, w trzeciej albo w czwartej godzinie, tak pamiętam, bo oglądałem. W trzeciej albo czwartej. Dzisiaj musimy pobić rekord. <clears throat> Dobra. Nie wypiję to piwo za szybko i będzie. To pajęczyna. To jest Freddy ogólnie. No i powiem wam szczerze, że trochę się spinam. Dobra, na razie nic się nie dzieje. dziewięćdziesiąt procent baterii. No wiecie, mogę się rozglądać, ale będę tracił energię, wolę poczekać.
Czy wy też to, też to kurwa słyszeliście? No ja coś słyszałem. Muzykę. O, jakiś youtuber może mi powiedzieć, znaczy usagę. Us, usage. Znaczy się wiem, znaczy tylko usage. To chyba jest... Widzicie, jak korzystamy z tego, jaka jest procent zużywania energii. Dobra, na razie miśki są wszystkie. Nie ma powodów do paniki. Ostatnio też przegraliśmy, bo byłem skupiony piciem <laughs> i tylko głupio z wami gadałem. Ale mówię, już w trzecim odcinku opowiem wam pokrótce całą historię tego Freddy'ego, jak ta gra powstała. Jeżeli też macie jakąś informację, możecie się podzielić w komentarzach. Która kuchnia nam nie działa. Dobra, są wszystkie na razie. Ja jestem trochę chory, więc musicie mi to wybaczyć. Kuchnia cały czas nie działa, to jest ciekawe. Ja chyba wiem, czemu kuchnia nie działa. Z kuchnią... Z kuchnią też, też jest powiązana jedna, widzicie, kuchnia nie działa w ogóle. I z kuchnią jest pewna historia po prostu też powiązana, bo ta gra po prostu przy każdym w niej szczegół, mimo że jest gra mało szczegółowa, jest związana z pewną historią. A teraz czekamy, moi drodzy, w dwa tysiące piętnastym roku na premierę Five Nights at Freddy's dwa. Tak, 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 wychodzi Five Nights at Freddy's dwa. Na razie nic nie ma, tylko ja mam zwidy po prostu. No moi drodzy, do pobicia rekordu zostały nam jeszcze niecałe dwie godziny. Na razie są wszystkie. W sumie taka dziwna sytuacja pracować w czymś takim w ogóle. Tutaj jest pokazane, że one tańczą, owszem, wygląda, wyglądają strasznie, więc nie wiem, jaki idiota jest. Wiadomo, to jest gra. O! Mm-hmm, nice dude. Kuchnia dalej nie działa. Tutaj nam nic na razie nie grozi, ale jest skurwysyn. Już. Mamy godzinę trzecią, czyli dokładnie w tym momencie zaliczamy jakoś zgona.
Wyłącz. O! Ciesz w chuj w dupę. Dobra, cieszę się, że grasz, ziomuś, ale mi troszeczkę zasłaniasz. Kurwa mać. Pojebany. Boję się, kurwa. No co, bo co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie mogę patrzeć, bo kurde bateria mi się skończy. Dopiero jak wybiję czwarta, to mogę coś zrobić. Ja pierdolę. Kurwa, nie ma go już. Czyli to musi być gdzieś skurwysyn. Jest tam? Nie ma go. A skurwysyn, królik, kurwa. Jest, kurwa, chuj. Tutaj nikogo nie ma, dobra. Tu też nie. Dobra. No to już, kurwa, słyszałem. Wy tego nie słyszycie, ale ja słyszę, kurwa, takie... Dom, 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 dom. No kurwa, ilu ich stupcyło? Super, kurwa. Jest jeszcze historia coś, że jak złoty Freddy się pokaże, to wszyscy zginą. Jest jeszcze złoty Freddy, ale to też jest związane z historią, którą wam też powiem wkrótce. Tylko sobie wszystko tutaj... O kurwa. Tak? Stoi tam skurwysyn. Halo? Kurwa, dopiero czwarta jest. No. Ja pierdolę, on jest coraz bliżej, kurwa, ty. O ja pierdolę! Gdzie wy, kurwa? A chuj was miażdżył w oko. Ja pierdolę. Halo? Kurwa, do szósta jeszcze. Ja pierdolę. Przed wejściem mi, kurwa, stoją prawie. Tam wszyscy już prawie zdupcyli. A chuj z wami, kurwa. Kurwa, gdzie one stoją? Ja pierdolę, coś mi po nodze łazi. Skurwysyny. Piąta. trzydzieści jeden procent baterii, kurwa. Kurwa. Gdzie ty, kurwa, jesteś teraz, pojebie?
O! Dowiedziałem się przynajmniej, kurwa, że jak naciskamy światło i tutaj widać, to one tam stoją. O kurwa. Błagam, kurwa, niech to się skończy, ja pierdolę. Nie ma ich. Widzicie? Kurwa. Halo? Jest! Ja pierdolę tą grę, kurwa. Super. Nie. Proszę, serio. Naprawdę chcę, żebym na zawał zszedł. O kurwa. Zamknij pysk, cfelu. Tak, znamy tego typa już. O kurwa. Już jeden jest w, w drodze, już następny. Pewnie. Zjebane kurczaki. Czekaj, kto to jest? Ten i... I ten pojeb. Kurwa mać. Dobra, ten jest tu, halo. O kurwa, dobra. Halo? Nie. Halo? Też nie. Nie, no dobra, są dalej. My funny day. Nie wiem, czy widzicie myszkę, ale raczej nie widzicie. Super. O kurwa. Słyszałem, kurwa. Kurwa, no słyszałem go, ja pierdolę.
Ale to gówno daje to patrzenie w kamery, tak rozkminiam. Dopiero pierwsza w nocy, ja pierdolę. Ile trwa kurwa tutaj ta godzina? Z dwie minuty. No. No i kurwa, one tutaj są skurwysyny, wiem o tym. No. Gdzie wy kurwa jest? O, ja pierdolę. Tutaj jest jeden. Hallo? Nie. Hallo? Też nie. O kurwa! Wydupcaj. Pierdol się. Kurwa, o drugiej w nocy już mi skurwysyny. Jest tam, kurwa. Super, kurwa. No szybciej, kurwa, ja pierdolę. Co ten czas tak sramy już? O! Pierdalaj stąd. Cały czas tam, kurwa, jest fiut. Dobra, ty jesteś tu, kurwa, nie wiem, ja pierdolę. Misiek cały czas... Może misiek nie jest. Kurwa, cały czas stoi. Szybciej, bo mi energię czerpiesz. Dawaj mi tą dopiero druga! Kurwa, słyszę cały czas, ja pierdolę. Tam nikogo nie ma. Cały czas jest. Halo? Stoi cały czas, skurwysyn, albo mi się wydaje. Nie, tak stoi. Dobra, oszczędzamy. Trzecia, czwarta. Kurwa, może ja źle robię, może to aż tak nie ciągnie energii. Kurwa, stoi skurwysyn tutaj. Tu? Kurwa, no słyszę go, ja pierdolę. Trzecia dopiero.
No i teraz muszę oszczędzić baterię. Pierdolę, oszczędzam ją. Nie ruszę się. Trzecia w nocy, kurwa. Czy słychać kroki, kurwa? O! Fuck you! Son of a bitch. Halo? Kurwa, dopiero trzecia w nocy, ja pierdolę! Stoi skurwisyn cały czas. Tam... O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kurwa. Ja was, kurwy, słyszę. No... Pojebało. Pojebało. O! Kurwa mać. Chuj ci w dupę. No i teraz kurwa nie wiem, kto tutaj idzie. No jest kurwa pojeb. No kurwa słyszę. No ale no nie, no to to ja nic za to nie... Wydupcaj. Czwarta w nocy, jeszcze tylko dwie godziny, ja pierdolę. Halo? Kurwa, wy, wypierdalę, bo mi baterię rozładujesz. Dawaj tą godzinę. No piętnaście procent, ja pierdolę, jestem w chuju. Halo? Wydupcaj. O! O! Tak blisko. Kurwa, do trzeciego dnia.
Dziękuję wam. Like za motywację. Like, komentarz, udostępnienie, jak chcecie, dla subskrypcja mnie zadowoli. Puszczę jeszcze nie wiem ile odcinków. Na pewno to nie jest ostatni, na pewno, ale nie wiem ile puszczę. Może to być jeden, mogą być dwa, mogą być trzy. Na pewno chcę wam opowiedzieć historię, bo ten Five Nights at Freddy's jest bardzo fajna historia, całkiem warta wysłuchania. Ale nie na moje nerwy i nie na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Doszliśmy aż do drugiego dnia. I mieliśmy godzinę chyba piątą z tego, co tam zapamiętałem, więc już prawie, prawie przy trzecim dniu byliśmy. Pobijemy może ten rekord następnym razem. Ja jestem ScamReX, żegnam się z wami. Nara!